Polska kontra Holandia, czyli nasz pierwszy mecz na Euro 2024 w Niemczech. Niesamowita atmosfera oraz ja, który spełniłem swoje marzenie z dzieciństwa. A raczej dwa marzenia. Panie i panowie, jesteśmy w Hamburgu, 20 minut od stadionu. Jak widzicie, ja już w pełni ubrany, jestem gotowy na mecz Polska-Holandia, więc zaraz lecimy. Trudno było w ogóle znaleźć parking, ponieważ jesteśmy pośrodku niczego. No i tak naprawdę sam nie wiem w sumie, gdzie jestem, ale kierujemy się po prostu do parkingu i tyle. No i dobra, jak już mówiłem, my już idziemy, słuchajcie, do stadionu. Jechaliśmy około 4 godziny, wyjechaliśmy o 5, aktualnie jest 10:15. Co jest? Idziemy aktualnie na stadion, znaczy idziemy zobaczyć, jak stadion się prezentuje i... O cholera. No to jest piękne. To się nazywa dobry stadion. O ja cię, dobra, lecimy do meczu. Ale wtedy stała się rzecz, której się nie spodziewałem i tą rzecz zapamiętam naprawdę na długo. Słuchajcie, około dzień przed naszym wyjazdem dowiedziałem się, że @nejxiom, Jcob i Alvin również będą jechać na mecz. Chyba wiecie, jaka była moja reakcja. Chłopie, ja ich oglądam od naprawdę mojego dzieciństwa. Stworzyli mi dzieciństwo. No i nie mogę zaprzepaścić takiej sytuacji. I tak naprawdę co 10 minut patrzyłem, gdzie oni są, czy są już pod stadionem, są już w hotelu, ale nareszcie był moment, gdzie byli przy wejściu chyba A i tak się składa, że my też tam byliśmy. To, co się stało, było niesamowite. Zapraszam. Ej, nie uwierzycie. Widzę @nejxioma, Jacoba, Alvina. Można by było zdjęcie.
'Cause you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go.
Only know you've been high when you're feeling low.
No i żeby nie było, to oni się spytali o zdjęcie, okej? A, no i zapomniałem powiedzieć, to jeszcze nie wszystko. Dobra. To są ludzie.
To są ludzie. To są ludzie.
To są ludzie.
Witam człowieku, jak mówi Krzyku Golonka. Dzień dobry człowieku, czyli witam cię człowieku. Coś takiego to było, nie?
Ale
mrozi. Mrozi. Pozdrowienia.
Pozdrawiam. Potem był typ z dwoma bramkami w barwach Holandii, który po prostu zapraszał do siebie randomowe osoby, żeby z nim zagrali w panę. No i zobacz, co zrobił tej biednej dziewczynie. No wiem, że smutne. Łączymy się w bólu z tobą. No ale potem nareszcie był czas wejść na stadion Hamburga, czyli Volkspark Stadion. Słuchajcie, mamy miejsca przy samej bramce. Tak to się prezentuje. Naprawdę ten stadion w ogóle jest mega, mega duży, nie? O, tu jest Polska, Holandia. No jak kibice będą, to będzie dorąbane. I tam w ogóle Szwajcaria, Węgry jest. Niesamowite.
Robert, jesteśmy po meczu z Holandią. Powiedz, dlaczego tak słaby mecz z twojej strony?
Jak to? Kurwa, nawet na boisku nie było.
No ale żeby nawet bramki nie strzelić?
No tak, z ławki ci jeb gola.
I chcę tylko jeszcze raz powiedzieć, naprawdę atmosfera na takim stadionie jest po prostu niesamowita. No i tylko chcę powiedzieć Holendrom, gdzie wy byliście? Nie było was słychać, więc nie kozaczcie, okej? No i słuchajcie, jak mecz się potoczył, chyba każdy wie. Niestety nic tam nie nagrałem z meczu, ponieważ telefon mi się rozładował. No i no przepraszam, ale tu będzie taki mini montaż.
Hey now, honey, I've been driving round in my car, looking for some kind of open bar. It's gonna be alright, gonna be alright. Got no money, but I work it out with my charm. Having a good time, ain't doing no harm. It's gonna be alright, gonna be
No i chyba każdy wie, że mecz nie poszedł po naszej myśli, ale tu są nagrywki już z końca meczu, jak Polacy dziękowali nam za doping, którego potrzebowali i który na pewno im pomógł, ponieważ no nie graliśmy tak od naprawdę wielu lat, więc pozdro. A, i w ogóle myślicie, że nejxiom, Jcob i Alvin to jedyne osoby, które spotkałem na tym meczu? Nie. Po meczu spotkałem jeszcze Footrolla, ponieważ moja mama sobie casualowo powiedziała do Footrolla cześć. A ja nagle tak się odwracam i mówię, o kurde, Footroll. No i zbiliśmy żółwia. Pozdro, Footroll. No i słuchajcie, myślałem, że to był już koniec przygód na dziś, ale okazało się, że jak wyjeżdżaliśmy z Hamburga, to natrafiliśmy na bus reprezentacji Polski. Sami zobaczcie.
Got power over me.